Z Kości szybka wrzutka, dziś na stole nowość od Rebela, gra Ostoja. No jak to teraz modnie, gierka o zwierzątkach, a tak naprawdę taki abstrakcik, gdzie będziemy sobie układać kolorowe żetoniki. Przypomina to trochę Azulka, czy wypełnianie zadań, jak w wielu teraz takich popularnych gierkach. No w każdym razie w tej grze będziemy mieli swoją planszetkę, ona jest ogólnie dwustronna. Będziemy mieli taką planszę, która fajnie wskazuje gracza, który rozpoczyna, no bo jeśli gra zakończy się, no to wtedy będziemy dokończać oczywiście rundę tak, żeby każdy rozegrał równą ilość, więc dobrze, żeby było wiadomo, kto rozpoczynał. Rozkładamy tu po trzy takie drewniane losowo żetoniki. No i wykładamy sobie ryneczek kart. Karty te nam mówią, jakie mamy mieć ułożenie u nas na planszy, aby móc tu postawić kosteczkę, a także ile mamy miejsc na kostki i ile finalnie nam to da punktów. Te kosteczki to symbolizują nam tu zwierzęta, a tu ekosystemy, które budujemy, bo mamy tu rzekę, góry, doliny, drzewa czy budynki. Jak widzicie, mamy tu cztery miejsca na karty, to oznacza, że rozpoczęte karty możemy mieć cztery, ale jeśli jakąś sobie zakończymy, tu przekładamy, będziemy mogli dobrać nową. Obowiązkowo musimy zabrać trzy takie żetoniki i wystawić je na planszy, a opcjonalnie możemy sobie dobrać karty. No i też te rozkładanie będzie istotne, bo oprócz tego, że tutaj mamy dokładne układy, czyli miałem mieć dolinę, góry, dolinę, no i tak, góry, skały. Jeśli tak dołożyłem, to mogę położyć tu kostkę. Na taką kostkę już nic innego nie położę, chociaż ten jeden układ może brać udział tak naprawdę w innym układzie. Oprócz tych punktów, które tu na bieżąco zrobimy, no to na koniec też będziemy punktować po prostu za drzewa. Sam konar nic nie daje, ale już tu taki krzaczek czy drzewo z konarem, czy z wyższym konarem będzie dawał nam punkty. Skały będą tworzyły góry, ale tylko jeśli są połączone w większy obszar. Podobnie dolinki, budynki muszą się stykać w ogóle z różnymi obszarami. No a rzeka musi się wić w jednym ciągu, chociaż w zależności w jakim trybie gramy, to to też trochę tu inaczej będzie wyglądać. No i co tu dużo powiedzieć, no po prostu dobieramy, układamy, staramy się zrobić jak najwięcej układów przedstawionych na kartach, po to, żeby kostki stąd ściągać tutaj, bo na koniec gry właśnie policzymy sobie za to, za te punkty ogólne, a następnie policzymy punkty, które widzimy na szczycie odsłonięte, czy jeśli mamy zaliczoną kartę, to te na samej górze. I tyle. Prosta, bardzo prosta gierka, taka też, żeby może kogoś wprowadzić właśnie Do grania. No nie ma tu jakiejś interakcji wielkiej, więc oprócz tego, że sobie tu możemy zabrać, nie wiem, żetoniki, na które ktoś liczył, czy zwinąć jakąś kartę, co, którą ktoś chciał, no to tak naprawdę większej interakcji nie ma, więc tu sobie jakoś nie przeszkadzamy. No i właściwie zawsze coś ułożymy, zawsze jakieś punkty zrobimy, zawsze nam coś przypasuje. Także jeśli lubicie proste gierki, abstrakty, całkiem nieźle wykonane, z motywem jakichś tam zwierzątek czy natury, no to sprawdźcie Ostoję, być może Wam się spodoba. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.